Jestem, jestem widzowie, jestem widzowie, zobaczcie. One tam nadal są, co one piszą? RP, nowe butle, nie wiem, butle, przejażdżkę, puls, nie. Co one tam piszą? Oj, dobra, ja idę zobaczyć, co one piszą. Dobra, słuchaj, to nie jest czas żart. Ja idę zobaczyć, co one piszą. Nie, ona idzie do mnie. Chowaj się, chowaj się, Nikola. Dobra. Nie widzą mnie na razie. Ej, dobra, ja naprawdę teraz pójdę do nich, ale po kraciemu. Kurczę, widział mnie chyba. Ej. Dobra, chowam się, chowam się. Dobra. Lepiej zobaczyć, czy tam nic nie ma. Chyba tam. Box, pom, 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 pom. Może trochę poćwiczę. Kleszczenie, powitanie, pumpa. Skakanie. Rozciąganie. Ej. Dobra, przeprosimy. Przepraszam. A wiecie, że ja to wszystko nagrałam na żywo na mój kanał i teraz też nagrywam. A wiecie, że ja to na żywo na mój kanał i teraz też nagrywam. Więc no, wiecie, nagrywam to na YouTube, więc ale ja to wszystko nagrywam na żywo. Wszystko nagrywam na żywo.
Dobra. Co mamy robić, ty? Ty okropna jesteś taka. Nie no, dobra. Dobra, naprawdę, teraz przepraszam, ale to naprawdę była umowa. Serio, serio. Dobra, nie było tematu. <laughs> Dobra. Okej. Okej, to co mnie... Teraz ich przeproszę. Przepraszam, przepraszam. Przepraszam. Ej, ona pisze, że zrobisz z siebie głupca. Ona tak napisała, serio. Mhm, tylko zakratkowało, bo to jest takie niemiłe słowo. Zakratkowało, żeby nikt nie widział. Ej. <clears throat> Ej, naprawdę. Niemiłe słowo, co? To wiem. Jestem zła. Nie, nikt mnie nie lubi. <clears throat> Naprawdę nikt mnie nie lubi. Nie chcę przy nim być. Ta Zuzia to jest moja widzka. Ona jest dla mnie miła. W ogóle mówi do mnie cześć. Hej, nie smuć się. No ona, czemu płaczesz? Bo ona powiedziała do mnie, że jestem głupcem. Serio tak do mnie powiedziała. Tylko się zakratkowało, no mówiłam wam. O, naprawdę. Widzicie, ona się pyta i ona załatwia ten problem z panią wychowawczynią Oli. Ola. Ojejku. <laughs> No, Ola. Ta opiekunka jak zwykle. Nie no, dobra jest. Mi jest smutno. Niemiło. Fajna ta siedziska. Czarkie, czarne. Tam z tyłu co jest? O, tam nie mogę zobaczyć i wyjrzeć. Nie mogę, bo trochę za mała jestem. Bo siedzę sobie w laptopie. Nawet jak moja mama nie pozwala. Posiedzę sobie w laptopie. Pum, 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 bim. A, tak, siedzę sobie. Tak, tak, tak. Za to co zrobimy. A ja sobie. O, tu jest galeria. Parad. O jacie. To jest iPhone. iPhone to jest, no. Nie mam Robloxa? Jest Roblox? Widzowie, szukajcie Robloxa. Ej, fajne to jest w ogóle. Ten tablet, naprawdę, można sobie... O, tutaj teraz lepiej widać, widzowie, szukajcie Robloxa. Widzicie tu gdzieś go? Trochę niewyraźne.
Dobra, ona się chyba do mnie, ojej. Widzicie, widzowie, ona jest taka słodziutka. Proszę, weź sobie tablet. Proszę, weź sobie tablet. Proszę. Weź sobie, naprawdę. Ja też mam swój tablecik, więc ja sobie tutaj piszę. Zobaczcie, widzowie. No fajne tapki. Serio, serio, mówię ci. Dziękuję. Proszę. Wiem, to moje. Dostałam od rodziców. A wiesz, że ja to z Zugier? Wiem. Wiem. Okej. Już dojechaliśmy. Ta pani przedszkolanka. Wracajcie do przedszkola. Okropna pani. Nie no, nie jest okropna, ale naprawdę. No. Ja posiedzieć sobie na tablecie z widzami. Widzowie lubią tablet. Chodźcie, widzowie, posiedzimy sobie gdzieś, może sobie siądziemy na przykład, no. Bo wiecie co, ja sobie własne siedzisko zrobię, wiecie? I będziemy siedzieć na pani tej. Okej, już mam własne siedzisko. Wezmę sobie siedzisko, nie wiem, jakieś najlepsze. Nie no dobra, te co pani ma, ale trochę inne, bo w sumie ono się różni tylko dlatego, że... Dum, duru, dum, dum, duru, dum, dum. <laughs> I co wy, co ja zrobiłam, dobra. Dum, duru, dum, dum, duru, dum, dum. Dobra, zobaczcie, widzowie. Jest pięknie, jest pięknie. To moje siedzisko, nie przeszkadzać. Dobra, zobaczcie. Dyn, duru, dyn, dyn, duru, dyn, dum. Leci jak samolot, to jest ten hit. Dyn, duru, dyn, dyn, duru, dyn, dyn. Napiszcie w komentarzu, czy znacie tę piosenkę i teraz możemy sobie posiedzieć na spokojnie w tablecie. Zobaczcie, jak fajnie. Możemy sobie tak posiedzieć, możemy sobie tak wziąć taką tabletę, jak chcemy. Bo tutaj ukradłam, znaczy nie ukradłam, to jest mój tablet własny. Troszkę się już popsuł, ale możemy sobie popatrzeć. Zegar tu jest nawet. Aha. Co on tutaj piszą? Oho, oho, XD. Jesteśmy w takim aucie. Dobra, chyba odjechali bez mnie. Nie, nie gadajcie, widzowie, że one... Nie, widzowie, nie mówcie mi, że oni odjechali. Dobra, myślałam.
Chodź, Zuzia, posiedzimy w tabletach, naprawdę. Serio, chodź. Bo w tabletach, w tabletach. Albo widzę, na dzisiejszym odcinku to koniec, bo to druga seria, pamiętacie w sumie. No to widzowie, mam nadzieję, że było fajne. Subskrybujcie mój kanał, łapkujcie po więcej. Pa, pa, kocham was.